W dniu wczorajszym wpłynęło do prokuratury rejonowej w Włocławku pismo prokuratora rejonowego w prokuraturze rejonowej Żarach, informujące, że ujawniono tam w miejscowości Lubsko w, jednej, w firmie Magnolia zajmującej się, nie wiem, wypiekami chyba jakichś ciast czy słodyczy, ujawniono w mleku pro, w proszku trutkę na szczury najprawdopodobniej. Jak ustalili, mąkę, mleko w proszku, które tam zostało zabezpieczone, miało pochodzić z jednej z hurtowni we Włocławku o nazwie Janex.
W chwili obecnej pracownicy Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej mm, wykonują czynności kontrolne w hurtowni Janex, która jest, była w zasadzie dystrybutorem kwestionowanego mleka w proszku.
Na chwilę obecną trwa kontrola w naszej firmie i czekamy na wyniki. Wtedy będziemy mogli cokolwiek na ten temat powiedzieć, zająć stanowisko. Na razie nic więcej.
A czy jesteście w kontakcie z waszymi partnerami handlowymi, z producentem tego mleka, z odbiorcami?
Jak najbardziej jesteśmy w stałym kontakcie. Większość firm ma przeprowadzone kontrole. No my cały czas czekamy na wyniki, bo de facto nikt nie wie, co zaszło, więc musimy czekać. Wszyscy musimy uzbroić się w cierpliwość i czekać.
Z poczynionych ustaleń tutaj już przez funkcjonariuszy policji, bo już jak się okazuje w okresie soboty i niedzieli były przeprowadzone jakieś czynności, ustalono, że firma Janex owszem miała to mleko w proszku, ale to mleko w proszku było zamówione z firmy w Szczekocinach, Rokitnianka.
Firma Janex istnieje już dwadzieścia lat na rynku, no, z większymi, mniejszymi sukcesami, tak, ale jest to pierwsza tak niemiła sytuacja wobec naszych klientów, zarówno no, odbiorców, jak i dostawców. My jako pośrednik w obrocie surowcami do produkcji opieramy się tylko i wyłącznie na otrzymanych badaniach od producenta.
Więc tylko i wyłącznie na tym bazujemy. Nigdy nie było do tej pory takich sytuacji.
Oczywiście w naszym zakresie zleciliśmy policji dokonanie ustaleń dotyczących, czy to mleko w proszku nadal jest, czy, czy no żeby potwierdzić, czy faktycznie skąd to mleko zostało otrzymane, do kogo zostało wyekspediowane, czy jeszcze jest, w jakiej ilości. Z tego co wiem, to prokuratura w Żarach wszczęła już śledztwo w tej sprawie, a docelowo ma prowadzić postępowanie prokuratura w Myszkowie, gdzie to mleko zostało wyprodukowane.
Pracownicy Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej we Włocławku przeprowadzili dzisiaj kontrolę w hurtowni Janex. Została zweryfikowana lista dystrybucji, czyli firmy, które mleko w proszku kwestionowane z Janexu odbierały. Został powiadomiony wojewódzki inspektor sanitarny w Bydgoszczy i główny inspektor sanitarny w Warszawie.
Czy wśród odbiorców były firmy z Włocławka lub okolic najbliższych?
Nie, nie, nie było, nie było firm z naszego miasta i z terenu naszego powiatu.
Jeżeli się dojdziemy do tego, że i również u nas zostało popełnione przestępstwo, no to również będzie wszczęte postępowanie. Jeżeli nie, no to materiały przekażemy według właściwości do jednej bądź do drugiej z tych wymienionych przeze mnie prokuratur.
Pierwsza niemiła taka sytuacja, miejmy nadzieję, że wszystko no, zakończy się pozytywnym wynikiem.